Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Lato dwa tysiące dwudziestego czwartego. Lecisz sobie na randomowej trasie po Europie za grosze z plecakiem. Do kabiny niespodziewanie wchodzi największa artystka wszechczasów. Taylor Swift siada obok ciebie na miejscu przy oknie w pierwszym rzędzie i z dumą mówi, że zapłaciła za ślad węglowy. Całego samolotu. To jakieś twoje roczne zarobki. Szanujesz. Ostracyzm pomógł jak zawsze. Fast forward między zapowiedzią wózka z żarciem a reklamą perfum i loterii pojawia się nowa część stała. Stewardessa pokazuje kolorowy wykres i podaje, że ślad węglowy lotu P L dwa jeden trzy siedem został pokryty w stu procentach. Wszyscy klaszczą. Pilot wstał i też klaskał. Serio. <laughs> Bo ma autopilota, lol. Moi drodzy, w imieniu załogi Orzeł jeden i linii lotniczej Janusz Lot serdecznie dziękujemy za daniny. Zbiórka pozwoli na ufundowanie działań i ratowanie planety przez naszego partnera ekologicznego. Ostatnie pokolenie. Drapiesz się w czoło, gdy kobieta wskazuje na skrzydło. Rozglądasz się, a tam aktywista w kamizelce, przyklejony do poszycia samolotu, stara się coś krzyczeć, ale zagłusza go silnik odrzutowy, pęd powietrza i amerykańska gwiazda, która właśnie nuci nowy singiel. Nikt go tym razem nie próbuje usunąć. Typ otwiera puszkę z pomarańczową farbą i własnoręcznie rozpyla chemtrailsy w imię Matki Ziemi. Następnych pokoleń nie stwierdzono. Czytał Paściarz. No, oni potrafią przesadzać.